Do podium zabrakło kilku punktów i nieco szczęścia. Seniorzy SKS Tęczy Krosno Odrzańskie zakończyli sezon ligowy na czwartej pozycji. Bardzo dobre składy i mocną formę na sezon 2024 do 2025 przygotowało aż kilka drużyn. To spora różnica w porównaniu do ostatnich sezonów. Ta sytuacja pokazuje, że z roku na rok w walce o najwyższe pozycje liczy się coraz więcej ekip. Po sezonie zasadniczym siatkarze Tęczy zajęli trzecie miejsce. W półfinale baraży mierzyli się z zespołem STS Słubice, który w rundzie zasadniczej dwukrotnie był lepszy od siatkarzy z Krosna Odrzańskiego. W półfinałowym dwumeczu było podobnie. Zawodnikom Tęczy pozostał więc mecz o trzecie miejsce z UKS Żak Krzeszyce. Niestety, po długiej pięciosetowej walce przegrany. Podobnie jak przez cały sezon, także i w meczu o brąz, trzeba było mierzyć się z problemami. Kontuzja głównego rozgrywającego, będącego jednocześnie trenerem, mogłaby podciąć skrzydła każdemu. Zespół jednak nie poddał się i walczył do samego końca. Zabrakło kilku punktów i nieco szczęścia.